W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, moje serce przygniata wielki ciężar problemów. Ty wiesz, jak mi trudno. Błagam, nie zostawiaj mnie teraz. Z całej duszy pragnę Twej bliskości, cudownego wsparcia, jakiego tylko Ty możesz mi udzielić. Pragnę Twej bliskości, Ojcze. Proszę, otocz mnie swoją opieką i pozwól mi żyć spokojnie. Daj, by moje życie w końcu się ułożyło, bym dała sobie radę ze wszystkimi sprawami, które wymagają rozwiązania. Błagam, dodaj mi potrzeby w sił, bym się nie poddała, bym nie ustawała w walce o lepszy los. Wiem, że pragniesz mego szczęścia i radości, mego uśmiechu. Zrobię wszystko, by na nowo żyć w ten sposób. Tylko bądź przy mnie i dodawaj mi odwagi. Panie, proszę, niech światło Twego miłosierdzia rozproszy każdy mój życiowy mrok. Niech rozproszy ciemności ogarniające moje serce i mój umysł. Niech zabierze złe myśli i trudne, nagromadzone emocje. Oddaję cały mój psychiczny ciężar na Twoje dłonie, bo dla Ciebie jest on niczym ziarenko piasku. Boże, ufam Tobie, powstaję z upadku po raz kolejny, dzięki Twej miłości, dzięki temu, że czuję Twą obecność. Błagam, prowadź mnie ku wszystkiemu, co ma nadejść, i chroń mnie od wszelkiego zła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wiara w Boga. Szczęść Boże.